Dobra, przedłużam ją jeszcze, kurwę bitą, niech se nie myśli za dużo. Szmata zrogowaciała pierdolona.
Ej, idzie Dorkasz, kłas, chuj, chuj.
Chuj, to ten palek śmieszny, nie? Bijcie go, nie? Bo ja z nim to... Takie ciężko mi powiedzieć ile.
Aha, pozdro.
Ej,
No bo mi O R-kę ominęła
Założyłeś ten pierek wreszcie?
A, założyłem ten pierek w końcu.
szmata.
Zobaczymy, jak ci teraz pójdzie.
Ta, i teraz pewnie padnę. Tak, żeby śmiesznie było.
<laughs> Ale trzymaj ją jeszcze. Dwie minuty.
No.
Kurwa, mu choroba jebana.
Ej, bez kitu, bo jak ona podeszła, to ma siedemdziesiąt siedem.
Półtora.
<laughs> No to śmiechowo wam powiem.
Ktoś był.
Osiris idzie, pa.
Ale śmiesznie by było, jakby Keira tak wszystkich po kolei zgędziła.
Ubierz czy nie, bo nie wiem czy ten...
No, nie no, ale wy ją przecież rozpierdolicie, Azuki pewnie ją zabije czy coś.
A, no to jakby Azuki ją rozpierdolił, to
Ty, Kasim,
Ej, Kasz.
Ty, oślepka
by się...
Kasi, łap Kasima.
siadła jej. X D.
Kasima łapcie, u góry. Dorkasz, na, po lewy dół, lewy dół.
Ja nikogo dzisiaj nie biję. Ja chcę być w finale.
<clears throat> Mam Kashima.
Ja też.
Ja też.
Czemu odpala spierdala się?
Stosuję technikę z Katiego.
No to to jest tak, jak powinien brać tych palów, no kurwa.
A czemu Dorkasz?
Maciuś, wal go!
No i złapał Rotsa, nie? Ale ma legendę, więc ustaw się ktoś na nim.
No to...
Ej, rybak, jak ci idzie?
Jak ci rybak?
No, tak se, nie wiadomo jeszcze nic. Dobra.
Dobra, to też się ustaw.
Ej, ona miała teraz O R-kę jedną.
No bo założyła pewnie kół przeklęte.
No bo nosi teraz bobka z oślepieniem, a nie orką.
Albo przeklęte hełm.
No ale kurwo jebana.
Dobra, ubił się.
Padłem.
Spokojnie, nie ucieknie stąd.
Padłem, kurwa.
Padłem, kurwa, padłem.
Czemu go rybak go...
Jak kurwa?
Co jest?
Ej, Haksy rybak ma.
Wytyfy!
Ej, panel, halo.
Przecież tak się zawsze dało.
<laughs> A, nie, no to cheaty, ja już to nagrywam, nie?
Nie no, na panelu jesteś. Wspaniale.
Do Heski, że już wysyłam do Heski.
No, screen jest, kurwa.
Jak?
Screen jest zrobiony.
Przetestuję H C sto gejów. Klikam na niego, teraz atakuj.
Ty, działa.
Nie no, żarcik. Żarcik, bo by powiedział, ty kurwo jebana!
To ale wam powiem, że on coś pancerny kurwa jest.
No, on jeszcze ma ślepkę z czegoś. To było.
Coś kurwa...
Zaraz zajebać go?
Hełmik pewnie oślepkę wziął.
To dobra, Kamilek weź na nim stań, jakbym ja się miał wyjebać kurwa, to ty go na pewno zajebiesz.
User in your channel timed out.
Mów jak pada.
Ale to będzie śmieszne. Jak on wyjebie cztery, cztery osoby od nas.
No ty kurwa zakładał pod przeklęte i kozaczy, nie?
Znaczy, o dziwo, że nocniki już odpuściły.
Tylko teraz kurwa patrzę co klikam, bo wczoraj to tak na wyjebce go biłem w sumie.
Jak on wiebie rybaka, to robię pala.
Ty pak on mi unik zrobił. Ale wczoraj mu cebek strasznie siadał tam na tej łaźni tej eventowej. Chłop jakby miał kurwa na C B K trzydzieści procent, nie?
Co to za łaziesz sobie?
No a co, wyjebał ci cebeczka?
Nie.
Dobra, chodźmy się ustawić.
Znaczy wczoraj tak, no teraz nie.
No mi wypierdolił i to masnego, że do erki mi dojechał.
A chuj bi.
A jak mnie z dwóch kratek walnął, kurwa, yy, jest zgłaszane na panel aż.
<laughs>
A.
O, cebek.
A kurwa.
Oślepka dla pedałów, ty masz dwurękę?
Pierwszemu procenta nie wezmę, nie?
Co?
Masz dwurękę?
No.
To coś kurwa...
Kurwa, klątwa. No ja mam potrójną oślepkę, no kurwa, i jedna wejdzie. To czy mi... O, dotyczek mi wszedł, ulala. Pli... No nie, unik na krytku, blisko, blisko.
Ben.
Weź się wyślij tutaj.
Prawie kurwa ci procenta nie wziąłem potem, bo się boję, że mi wyrwie kompa.
No, to jest no słaba gierka, no. I co tu mam powiedzieć?
To jest kurwa cebek jak zwykle, nie? Parciarz.
Ale dobrze, że te dotyki mi przyspamowały pod koniec.
No kurwa, a ty ile tur?
No, chyba z trzy cztery siadły.
Ja pierdolę. No to pozdro, kurwa.
No, trzy.
O kurwa się zjebałem. No nie, i się wyjebie. Mądro. No ile tych tur? Pewnie klątwa. A nie.
Jak ja ci do arki to biłem, to miałem dziesięć procent. No to X D.
No właśnie mówię, że ty za szybko do arki po cebeku i bo zabrał wszystko.
Potem dyszka. Ty miałeś dziesięć procent.
Ja pierdolę. I chuj.
Znaczy z Kamilkiem. <laughs>
Aha. Dobra, dawaj teraz
X D.
Stój, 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 stój.
ty, randomie.